Witam z Madrytu, jestem właśnie przed Santiago Bernabeu i będziemy kupować koszulkę dla Igiego, dla tego świętego z siłowni. Miał jakiś tydzień temu urodziny, więc trzeba mu kupić koszulkę Realu Madryt. On ogólnie jest za Barceloną i trzeba go nawrócić na dobrą stronę. To jest właśnie sklep oficjalny i ogólnie tutaj jest jakiś remont. Bardzo głośno jest w okolicy. Całe Santiago Bernabeu jest w remoncie, później to nagram, na razie wchodzimy do sklepu i zobaczymy, jakie są ceny, bo tak szczerze się trochę boję. No i są koszulki. Chyba święty nie dostanie tej koszulki jednak. Tu czapeczkę mamy za 20, więc chyba się skończy na czapce, nie na koszulce. A tu takie bluzy ile kosztują? Albo te koszulki.
Te są za 50 euro. Tak.
Ale to nie widać, że Realu Madryt to jeszcze będzie nosił. <laughs> Koniec końców to <laughs> mama chce być bardzo na filmie, więc koniec końców bierzemy Igorowi taką koszulkę.
Nie, ja koszulki pokazuję.
Jest Realu Madryt, jest tutaj oficjalna. Ja sobie biorę taką. Zakupy już zrobione. Później pokażę. Proszę na mnie obiektyw. I tak jak już wcześniej mówiłem, nie wiem, czy w tym filmie to wstawię, czy w następnym, jak będziemy szli po prostu z Igorem na siłownię, to mu dam prezent i zobaczymy jego reakcję. Przypominam, że jest kibicem z Barcelony. Witam. Myśleliście pewnie, że teraz będzie dalsza ciąg vlogu. Kurwa, nie umiem mówić, no. Nie umiem <laughs> mówić, no. Witam, myśleliście pewnie, że to będzie kolejna część, dalsza część vlogu z Madrytu. Tak jednak nie jest. No tak szczerze to nagrałem tam mimo wszystko dalszą część tego vlogu, ale był on tak nudny, że pomyślałem, że zaoszczędzę wam tego i nie będę tego pokazywał. Nie, serio, tam nie było za bardzo kontentu do nagrywania. Teraz będę leciał do Igiego, na targówek jedziemy, będzie też oczywiście Pujol. I tutaj mam tam właśnie torebeczkę. I damy mu, zobaczymy, jaką ma reakcję, czyli oczywiście w tym odcinku to zobaczycie. Bo tak pomyślałem, że będzie lepiej, nie ma sensu wrzucać 2 minut kurwa z jakiegoś tam Madrytu. Zobaczycie, co będzie. No i oczywiście zrobimy sobie trening, tym razem nie klatki, a pleców. Dzisiaj będą plecy plus biceps. Także widzimy się już na miejscu z panami, chłopakami, kurwa z panami. Jeden chuj, widzimy się na miejscu. Jestem już tu przy galerii, ogólnie jest lekki przypał. Plan był taki, że przyjedzie kurwa Pujol przed świętym. Razem się spotkamy, on weźmie już kamerę i później pójdziemy z kamerą do świętego razem z tą torbą, bo ogólnie średnio mam gdzie ją schować, bo tu mam torbę, tu jest to i tak niekoniecznie chcę to zginać, to i tak jest już trochę pogięte.
Bo ogólnie miałem to w bagażu podręcznym, tak, w plecaczku kulturalnie i moja mama stwierdziła, że tam kurwa wrzucimy butelki od wody i się pogięło, więc no. Nie będzie to w idealnym stanie oddane, ale mam nadzieję, że jego reakcja będzie dobra i że chociaż raz założy tą koszulkę, a już jak już kurwa mówiłem, on jest kibicem Barcelony. Ale nawracamy. Puyola nie będę nawracał, bo on jest legendą swojego klubu, więc ciężko będzie go nawrócić na tory Realu Madryt, kurwa. Dobra, coś wykminie najwyżej. Ja nagram po prostu jego reakcję, jak mu wręczam. Widzimy się już na miejscu, możliwe, że ze świętym. Spotkałem go szybciej niż myślałem, że go spotkam. Strollował troszeczkę. Byłem w Madrycie, to jest twoje...
Nie wierzę.
Na urodziny, stary.
Jezus, czekajcie. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Jaka piękna.
Mam nadzieję, że założysz do szkoły.
Najlepszy klub w Hiszpanii.
Tak? Już się nawróciłeś?
Nie no nie, Forza Barca.
Kurwa, Leo Messi cię doje... A nie, bo on też już spierdolił stamtąd. Wszyscy spierdalają.
Ansu Fati.
Anus Fati.
Jezus.
Plan był ogólnie taki, żeby poczekać na Puyola, żeby Puyol poszedł był z kamerą, a ja ci to wręczę. Tylko że Puyol strollował i w sumie ty też strollowałeś, więc no.
Ja ci wysłałem, że cię widzę.
A to nawet nie czytałem, bo ja właśnie nagrywałem. Mogę ci nawet pokazać, że minutę temu nagrywałem. Zresztą chyba nawet widziałeś, jak ja szedłem z kamerą.
No.
Trzymałem kamerę i mówiłem, że jest przypał, bo kurwa Puyol strollował, jak mu to wręczyć. I się pojawiłeś.
Znikam. Misiu, ja się mogę pojawić u ciebie w ułamku sekundy.
Dobra, czekamy na Puyola. Święty już siedzi w barwach. Róbcie screeny i dodawajcie wszędzie. To jest kibic Barcelony.
Robię to tylko dla...
Widzieliśmy, że przychodzi Carles Puyol.
Siedzenie to możesz zamówić.
No i jest i on.
Karle.
Carles Puyol się spóźnił.
Siema. Spóźnił, ale tylko trochę, bo autobus odleciał.
Robimy teraz ćwiczenie, które jest zapisane jako ćwiczenie <laughs> Bartiego. Myślę, że już możemy przestać się tak nazywać, bo Barty... Kiedy ostatnio Barty był?
A Barty mi ostatnio wysyła fotę z siłowni na tym. Na snapie.
Gdzie on był na siłowni?
No, we Włoszech chyba.
I robił to ćwiczenie?
Nie.
Wygodna koszulka?
Chujowa. Znaczy, od śliwki to 100 razy lepsza, ale normalnie bym tego ścierwa nie założył.
Ale sam założyłeś, ja ci nie kazałem założyć.
No wiem, no ale... Chciałem.
Więc tutaj nie rób disrespect for Real Madrid, bo dostałeś gifta i ja chcę ciebie widzieć codziennie w szkole w tym.
Nie no, to jest chujnia.
Na WF-ie, przynieś na WF.
Dobra, na WF, na WF. Czekaj.
Robimy teraz TikToka. Każdy będzie wyciskał po kolei. Tutaj Puyol stoi z telefonem. To była 50 w wykonaniu Igora, kurwa, Świętego.
Łatwo, ludzie.
Teraz ja chyba, czy nie?
Nie, teraz ja, teraz ja.
Puyol, zobaczymy. A to chyba stanąć trzeba za Puyolem, nie?
Nie, co? Mogę?
No już.
Czy zrobi? O, klasunia.
Nie się odzywałem, ty.
No to wytnie, tam będzie muzyka i tak. Dobra, to teraz ja lecę. Możesz w sumie nagrać też kamerą. Bo ja jestem najrzadziej nagrywanym z wszystkich ludzi na tej siłowni.
Dobra.
W ogóle, no stary outfit powrócił, bo dawno nie było tej koszulki. Dobra, 50 to...
Dwa obiektywy patrzą na tą próbę. Kurwa,
La Madrid ile wziąłeś? Albo nie, nie mów, nie mów.
Piwny sliwka, TikTok.
Dokładnie, będzie link w przypiętym komentarzu, będziecie mogli sprawdzić, ile wziął. Jesteś zadowolony?
Ja szczerze... Kurna, dociągnąłbym jeszcze coś, ale... Nie, nie.
A ty, Pujol, jak? Zadowolony?
Ja jestem bardzo zadowolony. Myślałem, że odpadnę przed tutaj innym zawodnikiem, ale było blisko. Ale jak było dokładnie, się dowiecie, jak zobaczycie tam na dole.
Ludzie, ocencie to. On uważa, że jest lepszy, ważąc 13 kg więcej. A ja wyciskam tyle co on.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że święty od września nie przytył nic. Waży tyle samo.
Bo ja mam... Bo stary, ja cały czas pracuję, dlatego ja nie mogę.
Ale wiesz, ile ty byś mógł... W co ty pracujesz?
Kurwa, przecież ja trenuję codziennie.
Kto ci każe trenować?
I moja głowa...
Tak, bo chcesz grać w Realu Madryt w przyszłości. <laughs> Jaki jest twój ulubiony piłkarz z Realu?
Vinicius nie. Ulubiony. Ja tam nikogo nie znam.
<laughs> Tak, nikogo nie znasz.
Cristiano Ronaldo. Serio, kto tam teraz gra? Czekaj. Na obronie. Nikogo tam nie ma nawet. Nie wiem. Ronald Araujo. Barcelona. To jest zawodnik.
Dlatego nosisz taki strój.
Czekaj, zaraz coś muszę sprawdzić.
Jeszcze sobie sziszkę w domu.
O,
Dobra, bo Pujol tutaj wycina, więc możesz jeszcze powiedzieć o swojej koleżance latynosce. Czemu? Tajemnicę przed widzami?
no face, no case.
Co byś jej zrobił?
Co bym zrobił?
No co byś jej zrobił? Powiedz.
Nie wiem, o co ci chodzi.
Zrobiłbyś jej dziecko?
<laughs> Nie, byku. Spokojnie.
A wtedy by nie mogła cię zostawić.
Tak.
Czyli zrobiłbyś.
Nie.
Czekaj, wezmę tak palec na tobie i teraz jest no face, no case, możesz powiedzieć.
Nic nie mówię, ale czekaj, A, chciałem pokazać, że Barcelona wygrała ze Espanyolem, ale jednak jeszcze nie grali.
I takim jesteś doinformowanym kibicem.
Lecimy. Co ty?
Dobra, opowiedz coś o koleżance, bo widzów to na pewno ciekawi.
Nic nie będę mówił, człowiek.
I bierzesz to 80 kilo bierzesz.
No. Dawaj, nagrywaj. Kto staje za mną?
Dobra, nie troluj, tylko opowiadaj.
Nic nie będę opowiadał, człowieku.
Dobrze, reasumując, święty niestety Rogiewicki jest zajęty.
Jaki zajęty, co ty gadasz?
A, czyli nie jesteś zajęty.
Ja jestem wolnym strzelcem.
Okej.
A coś czuję, że po tym TikToku, który będzie, którego zobaczycie tam na dole, będzie kolejka. Po Puyola tak samo.
Ona jest z Katalonii? Ona jest z Katalonii?
Z Madrytu.
A, to dobrze trafiłem z prezentem.
Ej, ale wiesz jaką w ogóle miałem akcję tak z... Nie. No bo wczoraj były moje tam impreza była urodzinowa i taki typ do mnie podchodzi, no nie? Ja tam se, tam wiesz, siedzę na kanapie z Shakirą, tak mnie podchodzi. Bardzo mi wiesz co ci powiem? Ale bym cię wyruchał. Ja miałem takie, typie, kurwa. I ten typ wczoraj, i wiesz, ten typ się włamywał w ogóle, kurwa, do łazienki, jak ja tam siedziałem, w ogóle otwierał, kurwa, drzwi i w ogóle pojebany jakiś, no.
Pozdrawiamy tego typa. Jesteśmy na martwym, w końcu powrót. Dlaczego nie było martwego? To jest pytanie do niego. Dlatego, że on się boi robić martwy ciąg. Tutaj mamy Carlesa Puyolito.
Ty, ale poprawił technikę.
No dalej nie jest idealny, ale poprawił, no. A ty stoisz w miejscu, ty stoisz w miejscu cały czas.
No, ja nie... Nie, ja idę zaraz na biceps,
Się podpierasz jeszcze. Możesz powtórzyć, kogo ty chcesz zabrać na siłownię?
Kurwa, nie pierdol, człowiek. Idę na biceps.
Ty zawsze jak nagrywam, musisz się po coś schylać. Uciekasz. <laughs> No i nam uciekł z martwego. Nawet nie można go nazwać...
Weryfikacja będzie z latynoską.
Nie można go nawet...
Ona go zweryfikuje.
Nawet nie można go nazwać panienką, bo przecież panie robią martwy ciąg.
Nie, jak my nie damy rady, latynoska da radę. Ja wam mówię. Ona go przetrenuje, kurwa, tak, że to będzie zmiana. Pójdzie w końcu na masę przynajmniej.
Dobra, teraz będę ja leciał. Tu jest założone 60, to jest rozgrzewka i pokażę wam, ile robię, bo jest duży, duży progres w porównaniu do tego, co było wcześniej. Dobra, witam przy bardzo dobrym ćwiczeniu, którego ten pan nie chce robić. Ogólnie dwie zmiany są. Zmiana oczywiście ciężarowa. Tutaj jest 120 założone, dzisiaj nie 130, aż tak się nie czuję. I druga zmiana, brak obuwia. Brak obuwia. Dużo osób mi to pisało, zaznaczało. Kurwa, zdejmij te buty. Mówiłem, że nie. Dlaczego mówiłem, że nie? Przyniosę, bo żeby nie było. Ta podeszwa jest w chuj twarda. Ona jest totalnie nie jest miękka. Więc robiłem przy tym, bo była twarda podeszwa. Minus był taki, że nie była równa. No i dlatego stwierdziłem, że zacznę robić na boso. I no powiem szczerze, że trochę lepiej czuć, więc mieliście rację. Teraz obserwuj mnie, święty, bo powinieneś iść w moje ślady, a tego nie robisz.
Kurde, mi się szłapa trzęsie od moich ciężkich treningów.
Człowiek, widzisz to? Widzisz to?
Tam przy czwartej mi trochę się wymknęło. Proszę zobaczyć ręce. To tutaj nie znalazłem nigdzie... Jak się ten proszek biały nazywał?
Magnezja.
Magnezji, no. Magnezji nie znalazłem. Także...
Zobaczcie, jak jestem szeroki widzowie po tych moich treningach.
Porównanie. Tu jest pizda maszynowa, tu wolnociężarowiec. Sami oceniajcie.
Posłuchajcie, ja mam pomysł. Zróbmy coś takiego.
To daj, ja cię nagram.
Ja mam 3 miesiące swojego treningu. Pujol ćwiczy <laughs> planu treningowego. Pujol ćwiczy swoim planem treningowym zrobionym przez piwnego Sliwkę. Kto będzie miał... Kto zrobi większy progres, ten wygrywa.
Słuchaj, ale Krzychu, ja w jeden miesiąc dogoniłem twój roczny progres.
Piszcie w komentarzu, czy tak chcecie. Ale...
To przecież ja cię w te 3 miesiące bym rozpierdolił.
Posłuchajcie. On jest po prostu... On nie rozumie.
Dobra, czekaj. Przejdziemy, nie przeszkadzamy mu.
On uważa, że to jest normalne, że ja ważę 13 kilo mniej od niego i on się fleksuje tym, że wyciska tyle co ja. To jest nienormalne. To jest nienormalne po prostu.
Tylko że ty, stary, miałeś szansę. Miałeś szansę mieć jego wagę. I nie zrealizowałeś.
Nie, nie miałem szans, nie miałem szans.
Miałeś.
Nie, widzowie, bo ja...
We wrześniu przyprowadziłem cię, stary. Podałem ci rękę. Ty ją przyjąłeś. Wziąłem cię na siłownię. Dałem ci porady odnośnie diety, ale ja cię kurwa nie będę trzymał na smyczy, żebyś jadł.
Posłuchajcie, ja bardzo dużo jem, tylko kłopot jest taki...
Ty nic nie jesz. Ja byłem u ciebie w domu i widziałem, ty kurwa barszcz jesz, jajeczniczkę, jakiś obiadek malutki i kurwa chipsy januszowe, maćkowe.
Jaki... Nie. Nie, on pierdoli głupoty, po prostu ja ćwiczę, ja cały czas ćwiczę.
Ja po pobycie u ciebie z domu wróciłem do siebie i musiałem zjeść 2,5 tysiąca kalorii, bo się nie dało dobić niczym u ciebie.
Jezu, jakie głupoty on gada. Jakie... Ja pierdolę, czekajcie, muszę usiąść.
No tak jest.
Gada głupoty, ja bardzo dużo jem, tylko że ja reprezentuję sportową Polskę, ja ćwiczę 7-8 dni w tygodniu, więc...
Ale właśnie ty dużo jesz, ty dużo jesz, stary, ale problem jest inny.
No.
Ty jesz dużo objętościowo, a nie kalorycznie.
Nie, kalorycznie też jem dużo.
Ale ty nawet nie wiesz, ile spożywasz dziennie kalorii.
Oczywiście, że wiem, ale...
Ile?
Nie wiem, no już przestałem to liczyć.
No właśnie, dobra, ja już kończę, bo to jest żenada kompromitacja i oby tego twoja Latina nie zobaczyła, bo to chyba nie pójdziecie na te łyżwy, stary, ona się będzie bała.
No przestałem to liczyć, no bo mi wychodzi... Nie wrzucisz tego, ja to zgłoszę.
<laughs> Motywacja od świętego.
Nie, ja po prostu mówię, że mam 15 lat, kocham zarówno ciężary, jak i maszyny.
Nie, ty mi inaczej mówiłeś. Powiedz jeszcze raz. Masz 15 lat, jak dalej?
Jak ja to mówiłem?
No ty mówiłeś, masz 15 lat, chcesz wypierdalać z maszyn.
A dobra, mam 15 lat.
Nie, no ty zepsułeś znowu. No tak pięknie to mówiłeś. Masz 15 lat, ty mówiłeś. Ja mam cię uczyć, kurwa, w przedszkolu jesteśmy.
Masz 15 lat, masz, posłuchaj mnie, masz 15 lat, chcesz ćwiczyć na maszynach, kurwa, nie krępuj się, zobacz. Chodzę tu z dwoma gośćmi, którzy mnie hejtują za to, co robię. Kurwa.
Co jest? Ja myślę o sobie.
Dlaczego? Bo na górze do kręgu dołki wchodzą jeszcze żebra.
Niech oni se ćwiczą, kurwa, na tym wszystkim. Ja będę wypierdalał tak jak chcę.
A Hala Madryt czy Forza Barca?
I teraz, jeżeli jest dyslokacja, no to żebro też delikatnie wchodzi
Forza Barca. 21 godzina.
Wydaje mi się, że Hala Madryt.
Derby Barcelony.
I to jest ten ból, który sprawia na
To dla Sliwki.
On już się nawrócił, tylko jeszcze się nie przyznał.
niewłaściwej pozycji. I teraz chcę to skorygować mięśniami. I zaczyna ci napinać mięsień.
Ja jestem Mojżeszem Realu Madryt, nawracam.
I to jest ten ból, który ty odczuwasz. To nie jest ból
Pierdolisz głupoty.
Mimo że ja nawet im nie kibicuję.
kręgosłupa, no bo kości nie są unerwione. Ale mięsień, który chce skorygować tą wadę, która nastąpiła
Idziemy na worek, dawajcie.
Ale ja jeszcze tu będę kończył.
poprzez dyslokację,
To ja idę na worek.
No to idź na worek.
Pokażę, jak to się robi.
Co chcesz powiedzieć na koniec?
Ja chcę powiedzieć, że...
Pamiętaj, że masz powiedzieć coś dla swojej kochanki.
Ja bym chciał powiedzieć, że jebać wolno ciężarowców.
A, że jebać ją, dobra, to teraz Borys.
Co ja powiem tak, ja jestem dumny bardzo, bo dzisiaj była weryfikacja maszyna versus wolnociężarowiec. Jeden miesiąc, rok progresu dogoniony.
Jebać wolno ciężarowców.
Zobaczymy się za 3 miesiące, jak ja już będę wypierdalał 100 kg, a on dalej, ale zobaczycie, ja będę, dobra, ja będę wypierdalał już 100, o.
Kurwa, 13 kg więcej, 13 kg więcej coś mi tu będzie pierdolił.
<laughs>
Nie no kurwa, lecimy.
Nie, ja chciałem za tobą, stary, i
Sparring.
No chciałeś, to dawaj, leć, leć, leć.
pokazać.
Nie no stary, no i teraz już wymigujesz się, no chodź, no chodź.
Stary, ja pracuję, że...
Stary, ty pracujesz? Ty kurwa pracujesz chyba chujem.
Kurwa, złapałbyś mnie.
Dobra, 22 godzina, galeria zamknięta, wy tu patologiczne akcje jakieś robicie. Nie pozdrawiasz swojej dziewczyny, tak?
Nie no ja powiem tak.
Jezu, weź przestań już pierdolić jak tam.
Co ja ci powiem tak, będą 3 miesiące, ja będę wypierdalał 100, a jego będą bolały plecy i będzie kurwa mniej wypierdalał, bo nie robi martwego.
Dobra, już chuju to mamy. Daj mi nagraj. No, pewnie nic z tego nie zrozumieliście, co oni mówili. Zostawcie łapkę w górę, uśmiech na twarzy i biceps z wami. Nara!
Nara!
Naprawdę, cześć, cześć.